Witam Państwa serdecznie, Pietrzak Jakub. Temat, który został podsunięty niejako przez jednego z Państwa, słuchaczy, a mianowicie odzysk ciepła ze sprężarek powietrznych, z kompresorowni. Temat bardzo ciekawy i faktycznie muszę przyznać, że tego typu analizy jeszcze nie przygotowywałem. A temat jest o tyle ciekawy, że konstrukcja każdej sprężarki właściwie śrubowej, tak jak mówiłem o tym w odcinku, gdzie porównywałem agregaty ze sprężarkami śrubowymi i tłokowymi, wymaga dostarczenia dużej ilości oleju po to, by schłodzić tą sprężarkę. O jakich wartościach mówimy? W przypadku sprężarek powietrznych, tak jak widzimy to na pierwszym rysunku, nawet osiemdziesiąt pięć procent energii elektrycznej zamieniana jest bezpośrednio na ciepło. Tu dla porównania jeszcze chciałbym pokazać Państwu agregat amoniakalny, ten, o którym mówiłem w poprzednim odcinku o nowatorskich rozwiązaniach, dwustopniowy kompont. Proszę zwrócić uwagę tutaj, jak się kształtuje wydajność chłodnicza, niepełne sześćset kilowatów, zapotrzebowanie energii elektrycznej na poziomie trzystu pięćdziesięciu pięciu kilowatów i ciepło oleju o bardzo dużej wielkości do odzyskania. I proszę zwrócić uwagę na jedno zagadnienie. To ciepło oleju jest po pierwsze wysokotemperaturowe, bo najczęściej chłodzimy olej z około dziewięćdziesięciu stopni, czyli można spokojnie uzyskać wodę bądź glikol o temperaturze pięćdziesięciu pięciu, a nawet sześćdziesięciu stopni Celsjusza, a także łatwo dostępne, dlatego że ciepło odbierać od oleju jest dużo prościej niż na przykład odebrać ciepło od powietrza. Ale wracając do tematu sprężarek powietrznych. Temat jest znany i powraca od wielu lat, często jako element marketingowy sprzedawców kompresorów powietrznych, a mianowicie kwestia odzysku ciepła. Liczne sprężarki pewnych producentów mają wbudowany właśnie taki wtórny wymiennik ciepła, który jest zainstalowany przed tą ostateczną chłodnicą oleju w taki sposób, jak też omawiałem w przypadku agregatu amoniakalnego i tu odsyłam do materiału temu poświęconemu. Czyli mamy zawór termostatyczny, który w momencie, kiedy to chłodzenie odzyskowe, że tak powiem, jest niewystarczające, schłodzi dodatkowo olej w tej chłodnicy oleju właściwej. Czyli jest to pewna ilość ciepła, którą dość łatwo możemy odzyskać i jest to ciepło wysokotemperaturowe. Dlaczego nie poruszałem tego zagadnienia do tej pory? Po pierwsze, zajmujemy się chłodnictwem amoniakalnym, a to jest troszeczkę na boku. Po drugie, te sprężarki powietrzne zapewniają nam zdecydowanie mniejszą ilość ciepła. Najprostszy sposób odzysku ciepła z tych sprężarek powietrznych to wyprowadzenie ciepłego, gorącego powietrza na przykład na halę produkcyjną w momencie, kiedy należy ją dogrzać, a w okresie letnim na zewnątrz. To są proste stosowane rozwiązania. Natomiast ta sugestia, aby zająć się problemem agregatów sprężonego powietrza, jest o tyle ciekawa, że świetnie pokrywa się z zagadnieniami związanymi z pompami ciepła. Dlatego, że stosując pompę ciepła możemy uzyskać bez żadnego problemu temperaturę wody na poziomie dziewięćdziesięciu stopni, a nawet stu dwudziestu. Z kolei, jeżeli to źródło dolne będzie w porównaniu z ciepłem skraplania dość wysokie, natomiast będzie na poziomie pięćdziesięciu stopni, efektywność takiej pompy ciepła bardzo istotnie wzrasta. Tu możemy zobaczyć porównanie efektywności pompy, która będzie pracowała przy cieple pozyskanym ze skraplacza na poziomie dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza i w momencie, kiedy to dolne źródło to będzie temperatura rzędu pięćdziesięciu i więcej stopni Celsjusza. Widać, że efektywność takiego urządzenia bardzo mocno wzrasta. Stąd też jest to na pewno kierunek warty rozważenia. Dlaczego tego typu rozwiązania nie są tak bardzo popularne? Albo może inaczej, na czym polega główna trudność w praktycznej implementacji tak doskonałego teoretycznie rozwiązania? Na ten moment nasuwają mi się tutaj dwa problemy. Pierwsze, że w przypadku sprężarek powietrznych, gdzie odzyskujemy około osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt pięć procent energii elektrycznej, łatwo jest to policzyć, znając moc silnika, jaka jest zainstalowana przy sprężarce. Bardzo często te kompresory pracują w większości zakładów niestety nie w trybie ciągłym, a przerywanym i często z niepełną wydajnością taka instalacja pracuje. Czyli mówiąc inaczej, jeżeli do jakiejś kalkulacji opłacalności inwestycji weźmiemy pod uwagę moc zainstalowaną, z tego obliczymy osiemdziesiąt pięć procent ciepła i pomnożymy to przez na przykład siedem czy osiem tysięcy godzin w roku, to to będzie troszeczkę odległe od realiów. W rzeczywistości może się okazać, że faktycznie tą mocą możemy dysponować w okresie tysiąca godzin czy też tysiąca pięciuset godzin. To zależy już od specyfiki zakładu, bo są też zakłady, gdzie ta praca sprężarek powietrznych jest ciągła, gdzie tych sprężarek jest zainstalowanych kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt i są one cyklicznie dołączane. Czyli to jest jeden problem.
Drugi problem to umiejętność czy potrzeba wykorzystania tego ciepła w tym czasie, kiedy ono jest dostępne. Oczywiście pewien bufor można zgromadzić w postaci zbiorników z gorącą wodą, natomiast trzeba mieć świadomość, że musimy synchronizować możliwość pozyskania ciepła z koniecznością jego wykorzystania. Jeżeli to się uda i będziemy w stanie te dwie bolączki odzysku ciepła zniwelować, to oczywiście taki odzysk może być ekonomicznie w pełni opłacalny i inwestycja zwróci się w bardzo krótkim czasie. Tym bardziej, że często to są bardzo proste instalacje, jeżeli chodzi o odzyskanie na przykład ciepła użytkowego do podgrzewania wody, czy też do grzania budynku. Te słabości, czyli pierwsza, przypomnę, faktyczna ilość godzin przepracowanych przez agregat, przez sprężarkę tą powietrzną z pełną wydajnością i drugie zagadnienie, albo sposób akumulowania ciepła, lub też jak najlepsze zgranie momentu jego wyprodukowania z możliwością jego wykorzystania. Zakładając oczywiście, że mamy alternatywne źródło ciepła, w razie gdyby tego ciepła ze sprężarki śrubowej było zbyt mało. Warto też wspomnieć, i tu odsyłam też do odcinka temu poświęconego, jakie jeszcze mamy możliwości pozyskania środków właśnie z powodu tego, że oszczędzamy energię cieplną. Zamiast wyrzucać ją w powietrze, poprzez pompę ciepła podnosimy jej temperaturę i wykorzystujemy w procesach technologicznych. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że chociaż po części dotknąłem tutaj problemu odzysku ciepła i podnoszenia tej temperatury właśnie w przypadku sprężarek powietrznych, a także o tym też nie mówiłem i tutaj warto wspomnieć, ciepło oleju agregatów amoniakalnych, które również przy pomocy pompy ciepła można w sposób dość ekonomiczny podnieść do oczekiwanej temperatury, na przykład osiemdziesięciu pięciu czy dziewięćdziesięciu stopni. Na ten temat też jeszcze przygotujemy odrębny odcinek, w którym pokażę Państwu, jakie pompy ciepła są dostępne na rynku, na jakich pracują czynnikach i pokażę, między czym a czym możemy wybierać. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.